1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Cześć, jak się macie? Z tej strony Kocyka, to jest kolejny odcinek. Zagrajmy razem w Hero Zero. Dobrze, po pierwsze chciałbym wleźć do drużyny. Siemka, nagrywam. Pozdro. Al. Tak. Jestem teraz w The World of Heroes. Bardzo mi się ta drużyna podoba. Ale dobrze. Co na razie możemy zrobić? Robię na razie treningi, jak widzicie, bo powiedziałem, że będę robił. Właśnie. Moja poprzednia drużyna, właśnie, Squadron. No ja nie wiem, co robiła. Ona ciągle tam, wiecie. Dobra, ale przejdźmy. Tutaj widzę, że już odświeżałem towar, ale odświeżmy sobie jeszcze raz. Niestety nic nie ma. A szkoda. Powalczymy sobie w lidze może? Tak. Nawet bez rzutek możemy. Okej. Tego. Okej. Teraz możemy sobie tego. <laughs> Johan 144. Nie wiem, jak się to wymawia. Kto do mnie pisze? Reduction. I widzę, że ty również. A tak w ogóle to dobre staty jak na ten level. No w sumie nawet super. Nawet dobre. <laughs> Pozdrawiam cię. No. No, pozdrawiam Redaktiona. <clears throat> Nikt nie chce zostać pozdrowiony, a szkoda. Ale dobra, jeszcze sobie zobaczymy z jednym przeciwnikiem. I to będzie Kostek.pl. O Jezu, co się stało? Widzę, że Kostek miał bardzo mało siły. Ale dobrze. O, zakończył mi się trening, super. <clears throat> Okej. Nie, na razie nie będę robił. Właściwie to ja mam chyba... Kurde. Ale dobra. Przekręt na całego. Tutaj jest 93, to sobie załatwimy gościówkę. <clears throat> Jakim cudem ja przegrałem? Jakim cudem? A sobie dam jeszcze w statystyki, bo tak misji prawie już nie robię, bo wiecie. Zależy mi teraz na statach, na PL15, co nie? No, chyba starczy. Siema Mimi, siema. Reduction. Nawzajem. Napisz, jak zwolni się miejsce. Okej. No, siema Mimi. <laughs> Dobrze, przekręt całego. Teraz chyba to zrobimy. Tak. Nie. <laughs> Dobrze, więc tak. Tutaj jeszcze 10 poziomów. Ale się napiję na chwilę. Okej. Zobaczymy sobie z gościem tym i wygraliśmy. Wow. No super. W ogóle to mogę jeszcze odwirować sobie. Tam, gdzie mam dużo siły. Na przykład tutaj, jak widzicie. No i siły mam mniej. No tak. I w inteligencję poszło, super. No i sobie atakujemy kolejnego gościa. Czy atakować go, czy w zadaniach specjalnych? W zadaniach specjalnych spróbujemy. No, poczekajcie, ja mam nie, on ma większą szansę na unik. Ale wygraliśmy. Wow. No nawet się tego nie spodziewałem. Bardzo się z tego cieszę. Tu już mamy 100. poziom i chyba z tym przeciwnikiem już nie wygramy. Ale możemy spróbować jednej taktyki. Tam jest 96. Ale ja mam jedną taktykę taką tajemną jakby, że tak. Ściągacie właśnie broń, atakujecie tego typa i wow. Dobra. Zostało mu tyle życia, więc może z bronią go bym i tak pokonał, ale nie wiem. Patrzcie, teraz skracacie i teraz powinniście wygrać. Bum. Taktyka. <laughs> No i ja właśnie takiej taktyki będę używał. O, 102.
O nie. Dobra. Zawalczymy sobie teraz z tym właśnie przeciwnikiem. Przebrany statysta i niestety przegraliśmy. A szkoda. Weźmy sobie, może odświeżmy jeszcze raz towar. Aż kurczę. No niestety, ale mamy za to niezłe przedmioty. A raczej przedmiot. Co by teraz tu zrobić? Jutro. Czy kupić wspomagasz? Nie, na razie ten plus 25. Ile to mi dodaje? Za sprawą wspomagacz. To by było 200 plus, wow. Ale dobrze. Sprzedajmy bezużyteczne przedmioty, które nam się nie przydadzą. Okej. W skrzynce depozytowej to już jest bardzo słabe. No jest, ale będę trzymał. Przynajmniej to są setówki. Właśnie. A jak będę wyglądał w tym? <laughs> Ale dobra. Wolę. Tak czy tak. Ale trudna decyzja. Chyba tak. <laughs> Dobrze. Więc tak. Tak, co teraz możemy zrobić? Którzy jesteśmy w rankingu? Aha, patrzyłem gościa. Jest przede mną. <laughs> Ja nie mogę. Teraz, czy zbijać honor wtedy i w następnym. <clears throat> Walkę mamy o 12, tak? A 12 to wtedy mogę po tej walce zbijać honor, tak. Okej. Gdzie się podziały bateryjki? Chyba wszystkie zużyłem. <laughs> No. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i cześć. Dobrze. Chyba bardzo cicho powiedziałem, ale dobrze. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i cześć. Jeśli chcecie właśnie więcej odcinków z Hero Zero, to właśnie lajkujcie. Pamiętajcie, że to właśnie wspiera mnie. No i kolejny odcinek może będzie właśnie we wtorek. Tak, więc narka!